Jestem już ja na świetlicy i ląduję na potylicy. Lance do boju, szable w dłoń. Świetliczanki, goń, goń, goń. Lance do boju, szable w dłoń. Damian, świetliczanki, goń, goń, goń. Siedzę sobie całkiem grzecznie, ale jest tu niebezpiecznie. Lance do boju, szable w dłoń. Świetliczanki, goń, goń, goń. Lance do boju, szable w dłoń. Świetliczanki, goń, goń, goń. Latają dzieci, gadają starsi, my próbujemy stąd wyłazić. Lance do boju, szable w dłoń. Świetliczanki, goń, goń, goń. Lance do boju, szable w dłoń. Świetliczanki, goń, goń, goń. Bezeceństw dużo ja tu widzę, mówić o tym się nie wstydzę. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki, goń, goń, goń. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki, goń, goń, goń. Zbiera już się tu krucjata, nikt nie zniszczy mego bata. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki, goń, goń, goń. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki, goń, goń, goń. Pierwszy pułk pełen prostaków, kształtem przypominają świniaków. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki, goń, goń, goń. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki, goń, goń, goń. Karłowaty jest pułk drugi, oni kolaborują, robią długi. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki, goń, goń, goń. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki, goń, goń, goń. Trzeci pułk żarliwie szarżuje, nic się od nich nie uratuje. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki, goń, goń, goń. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki, goń, goń, goń. Nie wytrzyma dziś pułk czwarty, chcieliby już zejść z warty. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki, goń, goń, goń. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki, goń, goń, goń. Piąty pułk całkowicie zdrowy, wyleczył się ze choroby. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki, goń, goń, goń. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki, goń, goń, goń. Moja osoba to pułk szósty, jestem chudy, ale boli tłustych. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki, goń, goń, goń. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki, goń, goń, goń. Siódmy pułk gapi się w smartfony, materiał na mięso armatnie gotowy. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki, goń, goń, goń. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki, goń, goń, goń. Strategiczny jest pułk ósmy, bije sierpowym i prostym. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki, goń, goń, goń. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki, goń, goń, goń. Dziewiąty pułk manipuluje ludźmi, on tak z nimi się nie trudzi. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki, goń, goń, goń. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki, goń, goń, goń.
Nie ma tutaj najemników, nie chcemy szpiegów od Chińczyków. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki goń, goń, goń. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki goń, goń, goń. Były uwagi, zabieganie i zbyt głośne rozmawianie. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki goń, goń, goń. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki goń, goń, goń. Wiece jak za PRL-u, do sprzątania tego burdelu. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki goń, goń, goń. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki goń, goń, goń. Miałem dwa wstrząsy mózgu, pojechałem sobie na inwalidzkim wózku. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki goń, goń, goń. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki goń, goń, goń. Przyszła carówna Justysia, berek, murarz i tablica. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki goń, goń, goń. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki goń, goń, goń. O termodebilach pamiętamy, dzikie hordy przeganiamy. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki goń, goń, goń. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki goń, goń, goń. Przybyła tu pani, złapała mnie za ręce, jak zbrodniarka w naszej wojence. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki goń, goń, goń. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki goń, goń, goń. Przybyła tutaj SS-manka, kończy się tutaj zabawa. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki goń, goń, goń. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki goń, goń, goń. Tak się kończą świetliwiejki, dopiszcie wersy tej piosenki. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki goń, goń, goń. Lance do boju, szable w dłoń, świetliczanki goń, goń, goń. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, na wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie, na wody spokojne prowadzi mnie. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, na wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie, na wody spokojne prowadzi mnie.
Nie będzie amp dokuczać mi, nie złamie wolnego ducha. Nie działają na mnie ludzie źli, nie sprowokuje mnie podpucha, nie dam mu robić, czego chcę, jeszcze mi za to podziękujesz, jeszcze mi za to podziękujesz. Nie będzie Hump robić błagalnych min, nie gdy będzie nad nim sąd, nie przyjmę od niego żadnych drwin, nie zostanie po tym swąd. Nie można pozwolić mu samemu być, chcemy wszyscy spokój mieć, chcemy wszyscy spokój mieć. Nie będzie Hump zagrażać nam, nie będzie mącić nam spokoju, nie będzie szemrał przeciw nam, nie wejdzie do mojego pokoju, nie mogę wybaczyć jego win, nie będę obiektem drwin, nie będę obiektem drwin. Nie będzie Hump pouczać nas, gdy sam chce nas zwieść do trumny. Nie będzie edukować w tych sprawach was, bo każdy będzie miał wór pokutny. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak mi dopomóż Bóg. Tak mi dopomóż Bóg. Chociaż się o to nie prosisz, to zostawiłaś tu swoje ślady. Łączy się z moimi wrogami, choć nie chcę mieć z tobą zwady, bo z twoim imieniem na ustach pójdzie w każdy krwawy bój, bo z twoim imieniem na ustach wejdziem w krwiożerczych wrogów rój.
Jesteś wobec mnie obojętna, nie czekam na twoje pochwały i nagrody. Prędzej zjem swego palca, niż doczekam uchylenia twej odmowy. Bo z twoim imieniem na ustach pójdziem w każdy krwawy bój. Z twoim imieniem na ustach wejdziem w krwiożerczych wrogów rój. Jeśli jestem pionkiem w grze, to ja nie chcę tu być, ale jak tutaj muszę, będę rytmicznie i ładnie wyć, bo z twoim imieniem na ustach pójdziem w każdy dzisiejszy krwawy bój. Bo z twoim imieniem na ustach wejdziem w krwiożerczych wrogów rój. Bo z twoim imieniem na ustach pójdziem w każdy krwawy bój. Bo z twoim imieniem na ustach wejdziem w krwiożerczych wrogów rój. W dzień 10 listopada na dworze deszcz nie pada, tylko słychać cichy lament, bo Szymon sieje wokół siebie zamęt. Śniadanie znowu lądowało w śmietniku. Dokuczanie stoi na świeczniku. A on mnie znowu goni. Nie ma nikogo, kto by mnie obronił. Stoję na granicy przepaści. Wtedy piorun nadziei nie przeżywa boleści. Wystarczy jedno popchnięcie. I na całe życie jest zdjęcie.
Po tym zwycięstwie każdy wie o moim męstwie. Dziś to dzień zwycięstwa, każdego roku modlitwa i scena. Pod znakiem nietoperza każdemu się tu zwierzam, że nikt nie będzie na mnie pluł, nie będzie swoją siłą mnie szczuł. Nietoperz to mój znak, ja to mówię wam, ja to mówię tak, nietoperz to mój znak. Pod znakiem nietoperza będzie tu wieczerza. Człowiek z tym herbem nie spiskuje, tylko swoich wrogów blokuje. Nietoperz to mój znak, i ja to mówię wam, i ja to mówię tak, nietoperz to mój znak. Pod znakiem nietoperza nie znajdziesz mojego pierza. Dziewczyn nie należy ciągle chwalić, wolą się w kokieterię bawić. Nietoperz to mój znak, i ja to mówię wam, i ja to mówię tak, nietoperz to mój znak. Pod znakiem nietoperza żądam pieniędzy od Włodzimierza. Obłuda to specjalność mych wrogów, ale tym nie chcemy im dorabiać rogów. Nietoperz to mój znak, i ja to mówię wam, i ja to mówię tak, że nietoperz to mój znak. Pod znakiem nietoperza nie płacę święto Pietrza. Imbecylizm rośnie z każdym dniem. Nasza klasa jako całość jest złem. Nietoperz to mój znak, i ja to mówię wam, i ja to mówię tak, nietoperz to mój znak.
Pod znakiem nietoperza ludzi tu zachęcasz. Obojętność dla mnie jest grzechem. Kto obojętnym, ten jest moralnym zerem. Nietoperz to mój znak, i ja to mówię wam, i ja to mówię tak, nietoperz to mój znak. Pod znakiem nietoperza swoich wrogów tu zwyciężam. Ludzie, których lubisz bez wzajemności, najczęściej nie mają do ciebie litości. Nietoperz to mój znak, i ja to mówię wam, i ja to mówię tak. Nietoperz to mój znak, nietoperz to mój znak, i ja to mówię wam, i ja to mówię tak. Nietoperz. Patrzę blisko siebie, nie patrzę na ciebie, przez ciebie cierpiałem, bo cię kochałem. Patrzę blisko siebie, nie chcę widzieć ciebie, stałem się manipulatorem różnych złych rzeczy napędowym motorem. Patrzę blisko siebie, nie chciałbym słyszeć ciebie, po tym jaka byłaś perfidna, chcę, żeby ciebie nie było widać. Patrzę blisko siebie, nie chcę pobić ciebie, choć na to zasługujesz, ja już nic nie czuję. Podoba mi się dziewczyna, co nigdy na mnie wzroku nie wyrywa. Podoba mi się, lecz jestem za brzydki, charakter do niej niekompatybilny. Piosenek wiele o niej napisałem, o miłość jej zawsze się starałem. Nili, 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 zawsze nili, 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 zawsze nili, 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 nie jest dla debili, łoho! Nili, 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 zawsze nili, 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 zawsze nili, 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 nie dla debili jak ja.
Listy do niej pisałem, przed wszystkimi się upokarzałem, gdy piosenki dla niej pisałem. To se myślałem, dlaczego mnie nie lubi, bo gdy do innych podchodzę, wydaje mi się, że nie jestem taki głupi. Lecz ona jak widać nie należy do mojego typu, smuci mnie to, lecz nie jest ona nawet dla unnych debili, o nie. Nili, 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 zawsze nili, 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 zawsze nili, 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 nie dla debili. Nili, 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 zawsze nili, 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 zawsze nili, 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 nie dla debili jak ja. Zawsze o tym myślałem, Piosenki szybko sam wymyślałem, bo dobrze na strunach głosowych grałem. Lecz sobie nigdy tym nie pomagałem, bo ona tego nie widzi, albo widzi tego, czego ja nie. Może kiedyś dowiem się, dlaczego nie dla debili lub mnie. I wszyscy razem nili, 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 zawsze nili, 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 zawsze nili, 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 nie dla debili, łoho, nili, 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 zawsze nili, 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 zawsze nili, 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 nie dla debili jak ja, nili, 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 zawsze nili, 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 zawsze nili, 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 nie dla debili, łoho, nili, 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 zawsze nili, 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 zawsze nili, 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 nie dla debili jak ja. Nili, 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 zawsze nili, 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 zawsze nili, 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 nie dla debili, nili, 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 zawsze nili, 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 zawsze nili, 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 nie dla debili jak ja.